Cześć, witajcie moi drodzy, to Olek w kolejnym odcinku na naszym kanale. Dzisiaj, moi drodzy, powiem wam dziesięć ciekawostek o Atenach, ale zanim przejdziemy do filmu, pewnie większość was się zdziwiło, czemu akurat yy, wróciliśmy do tej starej formy. Słuchajcie, jest spowodowane tym, że po prostu moje studio przechodzi mały remont, dlatego teraz po prostu nagrywam tak, ale spokojnie, nie martwcie się, to nie potrwa długo, więc za niedługo wrócimy do tej y, lepszej, starej formy, która była wcześniej. Też chciałem powiedzieć tak po prostu, żebyście wiedzieli o tym. A teraz słuchajcie, zaczynając, przechodzimy do odcinka. Dobrze, więc moi drodzy, pierwsza ciekawostka o Atenach to to, słuchajcie, że Ateny są stolicą Grecji dopiero od stu osiemdziesięciu czterech lat. We wrześniu tysiąc osiemset trzydziestego czwartego roku król Otton Bawarski przeniósł stolicę Grecji z Nafplio do Aten i tak yy, do dzisiaj Ateny są stolicą Grecji. Ciekawostka numer dwa. Dzisiaj Ateny są najbardziej zaludnionym miastem w Grecji, liczącym około pięciu milionów mieszkańców. Jest dziesiątą metropolią, yy, przepraszam, zespołem miejskim w Unii Europejskiej. Słuchajcie, ciekawostka numer trzy. Pod ulicami Aten płyną rzeki. Można usłyszeć ich szum, gdy przyłoży się ucho do krat kanalizacji. Słuchajcie, numer cztery. W Atenach mówi się standardową odmianą języka greckiego. Czyli słuchajcie, tą, która jest uczona w szkołach, którą się dzieci uczą w szkołach, bo dla tych, co nie wiedzą, mamy język starogrecki i język nowogrecki. W Atenach mówimy w języku nowogreckim. Ciekawostka numer pięć. Ateny i Saloniki konkurują ze sobą o wszystko. Innym przykładem mm, są parady na święta narodowe i nie tylko. Ateny i Saloniki są takie dwa największe miasta w Grecji i one są, konkurują o to, które miasto jest po prostu najlepsze i praktycznie o wszystko w każdym aspekcie te dwa miasta są, słuchajcie, konkurują. Słuchajcie, ciekawostka numer sześć. W Atenach zachowało się najstarsze drzewo oliwne Atyki i jedno z najstarszych na świecie. Ma około dwa tysiące pięćset lat i znajduje się w dzielnicy Agio Anargiri. Jakby ktoś z Was chciał tam y, pojechać, zobaczyć to drzewo, to jak najbardziej Was zachęcam do obejrzenia. Słuchajcie, ciekawostka numer siedem. Ateńskie metro stanowi podziemne muzeum. Prace przy budowie metra były wiele razy przerywane z powodu natknięcia się na nowe ruiny i zabytki, które wydobyto ponad pięćdziesiąt tysięcy artefaktów. I to akurat to jest bardzo ciekawa ciekawostka, bo wielu z Was, jak będzie jechało gdzieś jakimś metrem w Atenach, to na stacjach można zobaczyć właśnie różne zabytki, które po prostu są w szybach szklanych, takie mini muzea. Możecie zobaczyć właśnie, które wydobyto w trakcie yy, prac nad metrem ateńskim. Ciekawostka numer osiem. Przy wejściu do Parku Narodowego od strony Leoforos Amalias znajduje się zegar słoneczny, który wskazuje czas. Bardzo mało ludzi o tym wie. Jest to też bardzo ciekawa ciekawostka dla Was, możecie się tym pochwalić, bo nie każdy o tym wie, kiedy jedzie do Aten. Ciekawostka numer dziewięć. Stadion Kallimarmaro. Większość z Was pewnie będzie go kojarzyć, bo ten stadion jest bardzo popularny w Atenach i też jest taką ikoną Aten. To najstarszy nadal działający stadion świata. W dodatku jedyny zbudowany w całości z białego marmuru. I odbyły się tam, słuchajcie, pierwsze nowożytne Igrzyska Olimpijskie w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym szóstym roku. Jest to bardzo fajny stadion, też fajna ciekawostka, byłem tam. Zapraszam Was, żebyście tam kiedyś sobie poszli, zobaczyli, usiedli, może tam sobie usiąść. Jest to naprawdę bardzo, bardzo fajne i godne do zobaczenia. Moi drodzy, ciekawostka numer dziesięć. W ścisłym centrum Aten, Aten istnieje ograniczenie wysokości budowli do dwudziestu siedmiu metrów. Powodem jest ochrona nieograniczonego widoku na Akropol. I to jest bardzo ciekawa ciekawostka, która się tyczy też pytania, które bardzo wielu ludzi na świecie, pasjonatów Aten sobie zadaje, czemu w Atenach nie ma wieżowców? Dla-, dlaczego właśnie Ateny nie są mm, miastem wieżowców? Ano słuchajcie, to jest spowodowane tym, że po prostu są ograniczenia spowodowane właśnie widokiem na Akropol. Chodzi o to, żeby nie było budynków wyższe niż Akropol, e, ponieważ, e, żeby tak jak to przeczytałem wcześniej, nie niszczyć tego widoku na ten zabytek. To jest bardzo ciekawa ciekawostka. No, powiem wam szczerze, ja mam nadzieję, że kiedyś to się zmieni, ponieważ też chciałbym i uważam, że jakieś wieżowce w Atenach powinny się pojawić. Byłoby to też bardzo fajne. No i moi drodzy, to było dziesięć ciekawostek o Atenach. Mam nadzieję, że wam tutaj, y, pomogłem, że powiedziałem wam te ciekawostki, o których, y, pewnie większość z was nie wiedziała, mm, więc możecie tu się oczywiście jak najbardziej <laughs> pochwalić. Jeżeli, słuchajcie, wam się spodobało, to nie zapomnijcie zostawić kciuka w górę, subskrypcji, komentarza oczywiście jakiegoś bardzo miłego. Zapraszam was, y, na moje social media, do których linki macie w opisie. I zapraszam was oczywiście na kolejne odcinki na naszym kanale. Ja was żegnam, trzymajcie się, moi drodzy, cześć!